Kiska złem, siemanko. <laughs> Jak tam u was, powiedzcie? Mówię, to trzeba wyjść właśnie za ogród, nie? Także przypominam, dobrze jest sadzić. Pełno chwastów koło. No teraz nie ma tych miskantów. Ale wiecie, o, trochę konopki poprzewracało. O, tutaj budynki w koło, jakieś choinki. Kubki nie ruszyło, bo mokra, no może trochę porozwalało. Idziemy na chwilę do szklarni. Mówię, wstanę, nagram coś tam. Ale nic się nie stało, szklarnia stoi. Wszystko git malinka. Takie coś dorobiłem, śmieszne, patrzcie. O, takie haki. Żeby tych szyb mi nie wyrwało, bo one kupę lat leżały praktycznie na silikonie. Ale wiecie, jak to jest, jak przyjdzie jakaś większa wichura. No akurat to wichurka teraźniejsza to... O, widzicie tam z tyłu na tym. To wieje od północy i ten budynek po prawej tutaj blokuje w większości, nie? Ale widziałem w internetach, że to nie wszystkim się udało tym razem. No ale co zrobić? Wszystko czeka, słuchajcie. Już rosną liście nowe u Badylandii. Elegancja, Francja. Tutaj czekają resztki potrójnej brugmansji. Chyba z 5 czy 7 sztuk zostało. Także taka sytuacja. Wariegaty pytaliście, też czekają. No ale zobaczymy, jak tam cytrynka dojrzewa. Maurelaski, kurde, patrzcie. Ten cięty przez anioł, nie trafiała wtedy, o. Zobaczcie, jak ładnie rośnie. Wszystko miodzio. Tu już liść się pokazał, jedzie środek. O, wariegatki. O, jeszcze w miarę mokro mają. I cytryneczki. Miękkie? No. O, widzicie? Jak mięknie taka cytryneczka, no to lejnąć wodę trzeba. No, mimo to nawet, że jest 12 stopni teraz tutaj, trzeba podleć, bo jak nie podlejemy, to spadnie prędzej czy później. Czekajcie. Albo głową jak dotykam, bo ostatnio właśnie zwaliłem cytrusy głową. Przy okazji brugmansję się cyknie. Kurde, nawet w szklarni słychać jak huczy. No, dobra, starczy. Basioczek, proszę bardzo, jaki pięknusie, liście puścił. To jest kolokazja jadalna ze sklepu. Tak jak piszę, brzydko, ale piszę. Zobaczcie, czeka sobie na sezon. Będziemy oczywiście testować liczi. Beznadzieja. Tutaj mamy Musa Blue Java. Puścił piękny listek. Zobaczymy, jak w tym roku to będzie rosło. A, podlejemy. Mimo to Jukar rigida, nie jedna osoba z was zauważyła. Nie wiem, ona już chyba kaput, już tak drugi rok czy trzeci się tak zachowuje. Bananek stoi tak jak stał. Także taka sytuacja. Brugmansja, patrzcie, jak klapły liście. Muszę też podlać. Dobra, taki szybki przegląd, a miało być tylko o pogodzie. Jak tam u was, dajcie znać, bo nieciekawie widziałem się dzieje w tym naszym kraju ostatnio. Cały czas coś pizgoli. Pogoda nie taka, jak powinna być w zimę. No ale co na to poradzić? Niedługo porządki trzeba będzie zacząć. Zobaczcie. To, co popcinałem, leży wszystko. Liście, wiecie, popadały. Tak samo tam. Od plumerii. No ale to tam wiecie. Zrobi się porządeczek. Przed sezonem i będzie git malina. Dobra, kończę. Trzymajcie się. Jeszcze podleję tamtą brugmansję. Na razicho.